Cześć, tu Szaj, e, tu Max. Chcę Wam pokazać, e, jak łatwo można zepsuć sobie przerzutkę. Otóż ta przerzutka wygląda jak nowa generalnie. Ale to nic dziwnego, dlatego że ma przebieg czterysta kilometrów. No więc wymieniona została w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, a w lutym mm, dwa tysiące dwudziestego pierwszego zaliczyłem teoretycznie niegroźny upadek, lekki szlif na asfalcie. No ale niestety ta przerzutka podczas tego szlifu uderzyła o asfalt tą częścią, czyli tą powierzchnią. Tutaj widać dokładnie uszkodzenie. O tu i w śrubę mocującą linkę. No i teraz co się stało? To uderzenie spowodowało po pierwsze wygięcie haka przerzutki, a po drugie wygięło korpus przerzutki w taki sposób, że to miejsce tutaj styka się z, hmm, chyba to się nazywa pantograf, jeśli, jeśli mi pamięć nie, nie myli. E, przez co przerzutka nie jest w stanie zrzucać na najwyższe biegi. Mm, no i tak naprawdę przerzutka jest do wyrzucenia. Tu już mam nową przerzutkę. E, trochę wyższy model, e, o jeden wyższy model, Force. I widać różnicę, jak wygląda wygięcie, co się wydarzyło. Czyli prawdopodobnie cała ta tutaj część została przegięta, pewnie tutaj to miejsce i to e, wygięte w taki sposób, że uderzyło w, aż tą śrubę mocującą przerzutkę. Dlaczego Force wybrałem? No to nie był jakby wybór, tylko raczej przymus. Eee, okazało się, że przez, prawdopodobnie przez COVID w ogóle Rivala nie ma w sklepach w wersji e, Wifli, czyli tej e, ze średnim wózkiem. Są dostępne z krótkim wózkiem, no ale niestety mnie to nie satysfakcjonuje, ponieważ moja kaseta to jedenaście trzydzieści dwa, więc krótki wózek by jej nie obsłużył. Tym sposobem musiałem wymienić prawie nową przerzutkę na nową. Także uważajcie na siebie.